Miesiąc temu trafiłem do szpitala. Mam z żoną troje dzieci, dwóch synów i córkę. Najstarszy syn ma dziesięć lat, średni sześć, a najmłodsza córka w dwa lata. Podczas mojego pobytu w szpitalu żona świetnie radziła sobie z dziećmi. Nasi rodzice również pomagali. Pracuję w firmie, która często wysyła mnie w delegacje. Zdarza się, że przez wiele miesięcy nie ma mnie w domu. Moja żona pracuje jako kucharka w restauracji, ale obecnie przebywa na urlopie macierzyńskim. Czas spędzany na urlopie macierzyńskim nie jest dla niej stracony. Znajduje czas, by opiekować się dziećmi, sprzątać w domu i piec desery na zamówienie. Mieszkamy w naszym mieszkaniu w Polsce. Kupiła je jeszcze przed naszym ślubem. Marzyła o własnym kącie i ciężko na to pracowała. Trochę pomogła jej rodzina, trochę pożyczyła i w ten sposób udało się jej kupić dwupokojowe mieszkanie. Zarabiam dobrze, trzy razy więcej niż ona. Ale i moje wydatki są większe. Pomagam swojej rodzinie i lubię czasem wydać sporo pieniędzy na swoje hobby. Raz potrzebuję nowego, dobrego tabletu, innym razem samochodu albo chcę kupić największy telewizor w sklepie. Żona dostaje ode mnie pieniądze tylko na jedzenie. W sprawach domowych nie pomagam wcale. Ona, podobnie jak moja mama, uważa, że to jej obowiązek, opieka nad dziećmi i prowadzenie domu. I rzeczywiście, ze wszystkim sobie radzi, ale mogłem przecież zaproponować pomoc. Dzieci są całkowicie na jej głowie, ojca widują rzadko. A jeśli już jestem w domu, to spędzam czas z kolegami, oglądam telewizję albo po prostu jestem zmęczony i lepiej mnie nie zaczepiać. Ostatnio moje zdrowie się pogorszyło. Ciągłe zmęczenie, brak snu i odpoczynku dały się we znaki. Gdy trafiłem do szpitala, babcie zaczęły bardzo pomagać, gotowały dla mnie, żony i dzieci, sprzątały, wychodziły z dziećmi i starały się jeszcze załatwiać swoje sprawy. Nie obyło się bez spięć, bo czasem sobie przeszkadzaliśmy. Gdy wyszedłem ze szpitala, miałem dwa cele. Przestać narzekać na trudności i okazać współczucie żonie, która spędziła z dziećmi zaledwie dwa tygodnie. Byłem w szoku, kiedy po moim powrocie żona powiedziała, że mój urlop to prawdziwe wakacje, wszystko takie proste i wręcz bajeczne. No tak, jeśli ma się wsparcie w postaci ośmiu rąk, dwóch babć i dwóch dziadków. Całkiem nieźle. Zaczęły się pytania w stylu, dlaczego jesteś zmęczony? No właśnie, dlaczego jestem zmęczony trójką dzieci, domem i pracą? Po tej rozmowie żona postanowiła pojechać na wakacje. Od trzech lat nie widziała morza. Dzieci zostawi ze mną w domu. A co? Przecież to takie proste. Czym tu się zmęczyć? Byłem zaskoczony tym wyzwaniem, ale nie ustąpiłem. Hektarów. Przestraszyłaś mnie. Poradzę sobie z nimi bez problemu. Jedź gdzie chcesz.
Postanowiła nie marnować okazji. Kupiła wycieczkę nad morze na dwa tygodnie. Przed wyjazdem dała mi jasne instrukcje i poprosiła, żebym nie zawracał jej głowy zbędnymi pytaniami. W końcu to wszystko jest proste. Nasi rodzice nie zrozumieli jej decyzji. Jak możesz zostawić dzieci? I jeszcze wiele wyrzutów padło pod jej adresem. Wyjaśniła, że nikt mi nie pomagał, mimo że prosiłem. Powiedziała, że chce mi udowodnić, że urlop macierzyński z trójką dzieci to nie wakacje i wcale nie odpoczynek. Tym gestem chciała przede wszystkim pokazać, że jest jej ciężko i że potrzebuje zrozumienia i wsparcia z mojej strony. Odpoczynek był dla niej mniej ważny niż poczucie, że ktoś ją rozumie. Wypoczęła wspaniale. Dwa razy poszła nad morze, czytała ciekawe książki, dużo spacerowała i po prostu cieszyła się życiem. Babcie dotrzymały słowa, żadna z nich nie przyszła mi pomóc. Trudno opisać, jak bardzo się zrelaksowała. To był dla niej powiew świeżego powietrza. Tak szczęśliwa chyba jeszcze nie była. Gdy wróciła, od razu rzuciłem się ją przytulić. Od tego momentu wszystko w naszej rodzinie się zmieniło. Powiedziałem, że może pracować tylko dla przyjemności, resztą zajmę się ja. Teraz spędzam z kolegami mało czasu, a z dziećmi dużo. Kupuję im wszystko, czego chcą. Zamiast drogich gadżetów zaczęliśmy wspólnie podróżować. Wspaniale spędzamy razem czas i naprawdę cieszymy się naszą rodziną.